Uśmiechnij się.
Brawo!
Bliżej tutaj.
10 kilometrów.
Kurwa, to jedzenie i picie. We wtorek się...
Malina, szerzej, Malina! Plecy, Melo, gałąź!
Gdzie
Gałąź, wracaj!
Jest prawonoga na lewej stronie, lewą.
Iwan, Wania niech odejdzie i Malina, hej!
Pierwszy. Tak.
Ej! Graj, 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 uderz.
Nie.
Jeszcze kartkę. Kartkę to ma kartkę. A kto jest? 14.
Luźno pewnie. Co on zrobił? Pewnie powiedział coś.
Czerwona. Brawo! Brawo!
Moim wodzą jako trenera w Sokole Ostróda. Na pewno dobre pierwsza połowa w naszym wykonaniu, gdzie stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, gdzie tym zespołem, który dążył do strzelenia, no my byliśmy. Oczywiście tam się nie uczyliśmy błędów gdzieś tam w destrukcji, ale gdzieś tam się stworzyliśmy i było z nadzieją na drugą połowę wychodziliśmy. I ciężko mi określić, bo tam rozmawiałem z chłopakami, szczególnie tutaj z Łukaszem Gwiazdą, jak to było, że tam wchodził na ślizgu piłkę, gdzieś tam trącił, gdzieś tam mu ręka została pod spodem. No, sędzia mógł to zinterpretował to, że rzut karny, także z sytuacji czy z meczu wyglądało się, że jest wszystko pod kontrolą, a otwiera się druga połowa, że rzut karny i przegrywamy 1-0.
Bardziej też ubolewam nad tym, oczywiście tam gdzieś były zalążki tego, żeby pokusić się przynajmniej o punkt. Poprzeczka, bodajże Łukasz Gwiazda, także czy spojenie nawet, że ale tu później jego strata jako czerwony dostał czerwoną kartkę, także też to na pewno strata w kolejnych spotkaniach, aczkolwiek z tego, co on się tłumaczy, no to sędzia dla mnie, no źle, tak można powiedzieć, jedna strona i druga, i także jedna strona jakby mogła to odebrać w ten sposób, on się zwracał do zawodnika, z którym skoczył, który na niego tam gdzieś upadł i do niego się zwrócił.
Właśnie.
Użył jakby słowa, które nie jest, jak to się mówi, nieparlamentarne, ale to było w stosunku do zawodnika, no. A sędzia zinterpretował to, że jakby to w stosunku do niego i także mamy dwie opinie. No i trzeba zobaczyć, no. Także ja pójdę do sędziego, jeszcze zobaczymy, co nam opisze, ale no, taka jest piłka, że czego zabrakło?
Czego zabrakło?
Na pewno wykończenia sytuacji, szczególnie w pierwszej połowie, które sobie stworzyliśmy, bo praktycznie pierwsze jakieś dośrodkowanie Łomży w drugiej części był rzut karny i strata bramki. A na pewno w pierwszej części gdzieś tam zabrakło troszeczkę koncentracji w tym decydującym momencie podania, bądź wykorzystania, cierpliwości wykorzystania z tych sytuacji, które żeśmy sobie stworzyli. Nie może były to jakieś klarowne, ale były na to, że można było się lepiej zachować.